No i ty jedź.
No jak pojadę, to już nie będą filmować.
Bo to teraz nie będziesz ruszyć.
No rusza się, rusza się. Zapalę światło i wyłączę.
Ty patrz!
Drugie przeleciało obok niego.
Leci on. Teraz leci, widzisz?
Światło zapaliło na rogu swoim.
Ty no.
Tu ze zbliżenia widać.
Tak.
Widzisz?
No.
Jakiś radar albo coś.
No może nas teraz wiesz. Dobra, chodź stary, bo to starczy już to nagrywania.
Co odleciało od niego.
No.
Widziałeś to?
Zgasło, no.
No co to było w ogóle?
Dobra, chodź.
Pa jak on tym światem rusza. No rusza się.
Dawaj stary, zaraz.
Pa jak rusza światłem, widzisz?
No.
Widziałeś?
I to jest UFO, nie?
To jest UFO. Dobra, ja odjadę kawałek.
No.
Ty patrz na drogę.
Dobra. Daj, czekaj. Ja mówię. Kierownik.
Patrz na drogę tylko.
No.
Dolatuje coś do niego.
Tak?
Ta. On to przejmuje. Zapalił drugie światło i leci. Za nami. Mów kiedy hamować tylko.
Spokojnie.
Leci za nami. Zniknęło.
Z kamery?
Jest. W formie świetnej kuli.
Ja tylko?
Jest. Ta.
Ja pierdolę.
Czekaj.
Ale szopa. Ty, ale że telefon to widzi, kurwa, nie?
Widzi to, widzi to.
Ja pierdolę.
Zaczyna znikać. Jest znowu, trzy światła się zapaliły. Leci za nami. Patrz Damian tylko na drogę.
No, spokojnie.
Jeden strasznie, strasznie mocne, a dwa są małe, nikłe takie.
Ja pierdolę. Kurwa, teraz mówię, no wszyscy.
Cicho, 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 cicho.
Wszyscy, kurwa. Nie będę.
Jest teraz jedno światełko. Ty patrz na drogę tylko. Zniknął skurwiel. Jest. W formie jednego światła.
Samochód jedzie, a nie.
No to patrz tylko. Ty! To jest zajebiście wielkie.
Tak?
Ta. Jest bardzo nisko. Ty, on jest centralnie nad Schneiderem. Zniknął.
Zniknął. Tam na górze jest? Patrzysz wszystko?
Tak, z tyłu coś jedzie, stary, z tyłu. To już musisz jechać normalnie. To kurwa, z tyłu to może wszystko, stary, zwierzamy.
Jeżeli to jest to, jest tak na górze.
Ale teraz to nie ma.
Łapie, telefon łapie. Łapie, zobacz, widzisz?
No.
Przybliżenie jeszcze, maksymalnie. Tam jest. Zobacz, to jest to, tylko że jest odwrócone tyłem do nas i dlatego się nie świeci. Widzisz? Patrz. Widzisz go?
No.
Teraz oddalenie jest. Daję, samochód przejechał teraz. Daję przybliżenie. Straszne kolory ma. To gdzieś pogasił światła. Co ja pogaszę?
Nie, gdzie, biegaj.
Odwraca się.
Nie, czekaj. Chuj, dobra.
Widzisz to?
No, ale czekaj, chuj, dobra, stary.
Dlaczego ty się boisz?
Nie, nie, ja ci mówię, żeby na razie.
Odwraca się. Chce się odwrócić, ale nie może. Coś innego obserwuje.
Nie, ty, to już jest lipa, to już jest znak, stary, ten. To już tego nie ma. To jest znak.